Dzień dobry, urzekające. Mam na imię Natalia i chciałam się z Wami podzielić moimi odczuciami po odbyciu kursu o ciszy. Właśnie przed chwilą zostawiłam synka w przedszkolu. Kolejny ciężki poranek, zapłakany. Nie chciał zostać, ciężko to znosi. Ja za chwilkę pędzę na praktyki. I właśnie w takich momentach ciężko mi było cieszyć się ciszą. Szukałam sobie w głowie miliona, miliona rzeczy, które mam do zrobienia, albo włączałam głośną muzykę, byle tylko nie słyszeć ciszy, bo w jakiś sposób się jej bałam. Cisza była dla mnie czymś, czymś trudnym. Cisza była dla mnie po prostu nie, nie do przejścia. Nie, nie potrafiłam, nie potrafiłam usiąść, pomyśleć albo po prostu posłuchać. A ten kurs pozwolił mi cieszyć się ciszą. Pozwolił mi cieszyć się właśnie tą chwilą spokoju i nauczył mnie słuchać. Słuchać tego, co ma mi do powiedzenia Pan Bóg.